Aplikacja mobilna mInstytucja dla podatnika i obywatela. Z poziomu aplikacji mobilnej mInstytucja załatwiaj sprawy w wielu gminach i swobodnie przełączaj się między urzędami. Jedna aplikacja, wiele możliwości. Wysyłaj dokumenty do urzędu. Dokonuj płatności za podatki i opłaty lokalne. Bierz udział w konsultacjach społecznych. Otrzymuj powiadomienia o ważnych terminach i wydarzeniach gminnych. Aktywnie uczestnicz w życiu gminy. Korzystaj z profilu osoby fizycznej bądź firmy i załatwiaj swoje sprawy urzędowe szybko i bez wychodzenia z domu w dogodnym dla siebie czasie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Za dużo haseł oraz kodów PIN do zapamiętania? Aplikacja gwarantuje pełne bezpieczeństwo i poufność. Logując się profilem zaufanym, bankowością elektroniczną lub e-dowodem, otrzymujesz bezpieczny dostęp do usług lokalnych i centralnych. Chroń również aplikację za pomocą kodu PIN, odcisku palca lub opcji rozpoznawania twarzy. Wysyłaj dokumenty do urzędu kiedy chcesz, z dowolnego miejsca. Dzięki wskazówkom wypełnianie urzędowych formularzy nigdy nie było takie proste. W kilku krokach przygotujesz dokument i bezpiecznie dostarczysz go na skrytkę ePUAP wybranego urzędu. Uzyskaj dostęp do swoich zobowiązań podatkowych wobec gminy i opłać z poziomu ekranu telefonu. Sprawnie i prosto. Wejdź w Moje płatności. Dodaj zobowiązania do koszyka i wykonaj transakcję. Współdecyduj, współdziałaj, bierz udział w ankietach, udzielaj się na forum, opiniuj dokumenty i przyczyniaj się do rozwoju swojej okolicy. Pomagaj w podejmowaniu decyzji dla dobra lokalnej społeczności. Z poziomu aplikacji możesz nie tylko wziąć udział w konsultacjach społecznych ogłoszonych przez gminę, lecz także zgłosić swoją inicjatywę. Łatwo i wygodnie złóż oświadczenie w sprawie otrzymywania korespondencji drogą elektroniczną. Zaoszczędź czas na wizytach w urzędzie. Odbieraj decyzje podatkowe i inne dokumenty elektroniczne bez konieczności oczekiwania na pismo w formie papierowej. Aplikacja mInstytucja. Twój urząd w Twoim telefonie. Już dostępny do pobrania ze sklepu Google Play oraz App Store. Projekt Aplikacja mobilna mInstytucja dla podatnika i obywatela jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa.